Hej, w dzisiejszym odcinku zwiedzimy Chorzowskie Muzeum. Zapraszam! Muzeum w Chorzowie zostało utworzone jako Muzeum Ziemi Bytomskiej w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Powstało po przejęciu przez miasto Chorzów kolekcji Muzeum Powiatowego w Świętochłowicach, powołanego w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Muzeum Ziemi Bytomskiej zostało otwarte dla publiczności trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Wówczas mieściło się w pomieszczeniach szkoły przy obecnej ulicy Dąbrowskiego pięćdziesiąt trzy. Rozwój muzeum przerwała druga wojna światowa. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wznowiło działalność, a dwa lata później w ówczesnej siedzibie przy ulicy Sienkiewicza trzy udostępniło dla zwiedzających wystawy. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku funkcjonuje pod obecną nazwą. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć Muzeum w Chorzowie było oddziałem Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu. Od chwili powołania muzeum kilkukrotnie zmieniło swoją siedzibę, zanim otrzymało w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku budynek przy ulicy Powstańców dwadzieścia pięć.